Jan Sztaudynger. Fraszki. Tak wszyscy. Tak wszyscy ganią poróbstwo i ruje. Nazwa okropna, ale jak smakuje astronomom i kochankom. Niebo i miłą bierze się siłą. Mój ideał kobiety innym odmawia wszystkiego. Mnie niczego. Postępek męski. Postępek męski, uśmiechem witać klęski. Spokój sumienia, kiedy kobietę we własne łoże złożę. Spokojny jestem, że nie cudzołożę. Współczesna Penelopa. Zdradzając męża, jeden ściek robiła. Na imieniny dywan mu wręczyła. Plażowe referencje. Najlepiej to widać na plaży, że kobieta nie ma twarzy. Kto śpi? Kto śpi, nie grzeszy, więc miła osobo, nie będzie grzechu, gdy się prześpię z tobą. Jak już, to już. Jak już grzeszyć, to ordynkiem, myślą, mową i uczynkiem.
Na pewnego krytyka. Gryzł mnie, lecz tylko w pięty, bo jako krytyk był niewyrośnięty. A ja się bałem nogą moją ruszyć, by go jak muszli ślimaka nie skruszyć. Najmilsza lektura. Najmilsza chyba taka lektura. Wyczytać z oczu, czy cię pragnie która. Nitka i labirynty. Rwie się wątła nitka cnoty w labiryntach ochoty. Po męsku. Chciałaś być moją duszą i ciałem. Ciało rczyło. Duszy nie chciałem. Dobrane małżeństwo. Wybornie z sobą byliśmy dobrani. Ty do innego pana, ja do innej pani. Doświadczenie. Doświadczenie to dar nieba. Masz, gdy ci już nie trzeba. Gorycz fiaska. Opłakiwałem gorycz fiaska, zanim spostrzegłem, że to łaska. Czytał Bogdan Dmowski.